Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia jest Ewangelią o modlitwie. Jest Ewangelią o tym, do czego jesteśmy w sposób szczególny wezwani w czasie Wielkiego Postu. Bo w czasie Wielkiego Postu jesteśmy wezwani do trzech bardzo ważnych rzeczy. Do postu, modlitwy i jałmużny. Tych trzech rzeczy nie wolno rozdzielać, bo jak oddzielamy post od modlitwy i od jałmużny, to staje się, tak jak to u ludzi niewierzących, którzy też poszczą, staje się rodzajem odchudzania. Jest w gruncie rzeczy zajmowanie się samym sobą, żeby stracić parę kilogramów, oczyścić swój organizm. Jest to niewątpliwie dobre, ale to niewiele ma albo nic nie ma wspólnego z Panem Bogiem. Podobnie i modlitwa, jeśli nie towarzyszy jej post i jałmużna, staje się taką pobożną praktyką, w której nierzadko bywa, że przekonujemy Pana Boga, by robił to, co my chcemy. I w gruncie rzeczy też jesteśmy skupieni na sobie i Pana Boga używamy jako kogoś, kto ma spełniać naszą wolę, nasze plany, będąc w konflikcie w gruncie rzeczy sami ze sobą, bo z jednej strony modlimy się, bądź wola Twoja, Ojcze nasz, a z drugiej strony myślimy, bądź wola moja. Jeśli właśnie nie towarzyszy modlitwie, nie towarzyszą te dwie rzeczy i jałmużna, zamienia się w zwykłą dobroczynność. Dobroczynność, jak sama nazwa wskazuje, jest dobra. To, że pomagamy Ukraińcom, że pomagamy innym ludziom, że dajemy pieniądze na, na biednych, na różne dzieła, jest samo w sobie oczywiście dobre, ale też niekoniecznie prowadzi nas do Pana Boga i do zbawienia. Jeśli to robimy po to, żeby być w porządku wobec siebie, to też jest cały czas skoncentrowanie na sobie. A te wszystkie trzy uczynki, jakie Ewangelia w tłumaczeniu polskim nazywa pobożnymi, mają nas kierować ku Panu Bogu. Jałmużna jest po to, aby walczyć z bożkami tego świata. Z tym głównym bożkiem, który świat ma i, i ku, dla którego jest gotów poświęcić strasznie wiele. Ludzkie życie, co się zresztą dzieje nie tylko na wojnach. To znaczy pieniądz, bogactwo. Chodzi o to, żeby uszczknąć coś, nie tylko z tego, co mi zbywa, ale także z tego, co sam potrzebuję, żeby temu bożkowi, któremu świat składa hołdy, powiedzieć z całą mocą nie. Dlatego ojcowie Kościoła podkreślają cały czas, że te trzy uczynki muszą sobie towarzyszyć, że post wznosi się do Pana Boga na skrzydłach modlitwy i jałmużny, modlitwa wznosi się do Pana Boga na skrzydłach postu i jałmużny, a jałmużna również prowadzi do Pana Boga. Jeśli modlimy się I, i pościmy. I dzisiaj Pan Jezus mówi nam o modlitwie, jak ma wyglądać prawdziwa modlitwa, choć nie mówi tego wprost. Mówi swoim życiem, bo też na tym polega cała rzecz. Wiary nie przekazuje się tylko przez mówienie. Co więcej, jeśli się wiele mówi o wierze, a nie żyje nią, to się ludzi drażni. Dlatego, jak wiemy i w sensie fizycznym, tym cielesnym, życie rodzi się z życia, tak samo i to życie Boże rodzi się z życia, z naszego życia, z życia Bożego przede wszystkim, ale z, i z życia naszego, z Bożego życia w nas. Gdybyśmy czytali tę Ewangelię w Piśmie Świętym, bo to jest fragment wykrojony, wyrwany z Ewangelii Świętego Łukasza, gdybyśmy ją czytali tak, jak ona jest tam zapisana, to przeczytalibyśmy przed tą Ewangelią takie zdanie, że po tych mowach, po tych naukach, osiem dni wziął Jezus Piotra, Jakuba i Jana i wyszedł na górę, aby się modlić. Po jakich mowach? Otóż wcześniej Pan Jezus zaprowadził apostołów do Cezarei Filipowej, tam pytał ich, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. Słyszeliśmy, znamy tę Ewangelię i usłyszał na koniec odpowiedź Piotra: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I wtedy Jezus co robi? Pokazuje, jak realizuje się to bycie Mesjaszem. Zapowiada swoją mękę. A Piotr staje przed nim i mówi: Panie, nigdy to nie przyjdzie na ciebie. Niech cię Bóg broni. I odpowiedź Jezusa jest niesamowicie mocna. Mówi mu: zejdź mi z oczu, szatanie. Idź za mnie, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. I potem Pan Jezus kontynuuje i mówi: jeśli kto chce być moim uczniem, niech się zaprze samego siebie. Co to znaczy, niech się zaprze samego siebie? Niech powie nie na wszystkie swoje plany, na swoje marzenia, na wszystkie swoje wyobrażenia. Niech co dnia bierze swój krzyż. Znaczy, niech co dnia bierze rzeczywistość taką, jaką Pan Bóg mu daje, to życie, jakie Pan Bóg mu daje, tę historię, w której jest krzyż, w której jest cierpienie. Tak jest to nasze życie skonstruowane, że jak się mówi, trzy rzeczy spotkają nas na pewno, które już nas spotykają. I te trzy rzeczy to jest, są pokusy, cierpienie i śmierć. I teraz niech zejdzie do swojej rzeczywistości, nie żyje w marzeniach, w planach, we wspomnieniach być może, ale w tej rzeczywistości, którą Pan Bóg ci, mu daje, i niech idzie za mną. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie dla mnie i dla Ewangelii, mówi Pan Jezus, ten je zachowa. I po tych naukach Po tych naukach, po tych słowach, osiem dni potem, kiedy powiedzmy to, co Jezus powiedział swoim uczniom, jakoś w nich dojrzało, zabiera Piotra, Jana i Jakuba i wychodzi na górę, aby się modlić. I tu już jest pierwsza nauka. Iść na górę. My w tradycji uważamy, że to była góra Tabor, ale dla ewangelistów nie jest ważne, jaka to była góra. Mówią po prostu góra, bo góra jest miejscem modlitwy w Biblii. Bo tam, tak myślano w Starym Testamencie, jest się najbliżej Boga. Dlatego też i w naszych czasach większość naszych sanktuariów jest zbudowane na górach, na wzgórzach, jak chociażby Jasna Góra. I wiele innych, także Kalwaria Zebrzydowska jest na górze. Pan Jezus zabiera ich tam, aby się modlić. I Jezus modli się w sposób bardzo szczególny i to wyraża wyraz grecki, który tam jest użyty. Jego trudno oddać w języku polskim. Ten wyraz grecki, który tam jest użyty, on mówi nie tyle, że się modlił, że prosił, tylko że był cały nakierowany na Boga, zwrócony ku Panu Bogu. Nie ku sobie, nie ku swoim sprawom, ale ku Ojcu. I co więcej, ten wyraz dwa razy się powtarza. Najpierw, aby się modlić, a gdy się modlił. Gdy się w ten sposób modlił, jego twarz odmienia się, jego odzienie staje się białe. Jezus wchodzi w jedność ze swoim Ojcem. Objawia się w Jezusie natura Boga, natura Syna Bożego. I rozmawiają z Nim dwaj mężowie, Mojżesz i Eliasz. Co to znaczy, że rozmawiają z Nim dwaj mężowie, Mojżesz i Eliasz? To są główne postaci Starego Testamentu. Mojżesz to prawo, a Eliasz to prorocy. Te najważniejsze dwie części Starego Testamentu. To oznacza, że Jezus i chrześcijanin, jego uczeń, modli się Słowem Bożym, nie modli się swoimi słowami. Rozmawia z Mojżeszem i Eliaszem. To jest niesamowicie ważne, żeby nasza modlitwa była modlitwą Słowem Bożym. Najpierw nakierowana na Pana Boga, potem modlitwa Słowem Bożym. To, co Pan Bóg nam dał. I co jest treścią tej modlitwy? O czym oni rozmawiają? Rozmawiają o Jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Rozmawiają o woli Ojca.
O tym, jak Ojciec go prowadzi. O tym, że Ojciec prowadzi go przez krzyż do zmartwychwstania. I to jest też, moi drodzy, najważniejsze w naszej modlitwie. Jak Pan Bóg nas prowadzi. Nakierowanie na Pana Boga, Słowo Boże w modlitwie i to, jak Pan Bóg nas prowadzi. Bo jeśli człowiek tak się modli i wchodzi w modlitwę, to wychodzi przemieniony. W modlitwie rzeczą niesamowicie jest ważną jest to, aby się na Pana Boga otworzyć, aby otworzyć się na to, co On zamierza czynić w naszym życiu. Na Jego plany, nie na własne plany. A Pan Bóg, tak jak Pana Jezusa, każdego z nas prowadzi przez trudne doświadczenia, przez pokusy, cierpienie, owszem, także śmierć, ku zmartwychwstaniu. To jest rzecz najważniejsza. Tak jest plan Boga dla każdego z nas. Choć my o tym niechętnie myślimy, tak jak i apostołowie. Bo co robią Piotr i towarzysze? Jak mówi Ewangelia, snem byli zmożeni. Nie tylko, że spali, byli zmożeni snem. W tym słowie zmożeni ukrywa się zmora, to znaczy żyli w innej rzeczywistości. W Biblii sen oznacza brak kontaktu z prawdziwą rzeczywistością, brak kontaktu z Bogiem, brak kontaktu ze swoim życiem, życie w swoich fantazjach, marzeniach, planach, wyobrażeniach, jak nasze życie ma wyglądać. I w tym przekonaniu, że jeśli by się to realizowało, to będziemy szczęśliwi. Problem tylko w tym, że to się nie realizuje. Sami wiecie. I są zmożeni tym snem. W pewnym momencie Jezus ich budzi. Gdy się ocknęli, zobaczyli Jego chwałę. Pan Bóg nam daje takie doświadczenia w życiu, że musimy się ocknąć, że nas wyrywa z tego naszego myślenia, z tych naszych planów, z naszych fantazji, marzeń, z naszych ideałów i stawia nas mocno na ziemi przez doświadczenia choroby, przez doświadczenia wojny, tak jak to się dzieje i teraz. Ilu to ludzi zobaczyło, jaką wartość ma to wszystko, co zgromadzili przez większość swojego życia. Niektórzy, ja spotkałem takich Ukraińców tutaj, którzy przyjechali, zostało im tylko to, co mogli zabrać ze sobą. Cała reszta jest zniszczona. Pan Bóg pokazuje nam także przez nich, budzi nas, pokazuje nam, ile to wszystko jest warte. Gdy się ocknęli, zobaczyli chwałę Jezusa, zobaczyli z jednej strony, kim są oni sami, zobaczyli chwałę Jezusa, ale zobaczcie, jak myślą nadal. Myślą, żeby zostać tam, żeby, tak jak my, kiedy doświadczamy na modlitwie czegoś pięknego, chcielibyśmy, żeby to zawsze trwało, żeby, żebyśmy tego nigdy nie utracili. I, i dlatego mówią: Panie, dobrze nam tu być. Niech będzie tak, jak jest teraz. Zbudujemy tu trzy namioty. Zamieszkamy tu.
Święty Łukasz mówi, nie wie, Piotr nie wiedział, co mówi, bo droga Pana Jezusa i droga, którymi Pan Bóg nas prowadzi, to drogi zupełnie inne. Wtedy osłania ich obłok i słyszą głos Ojca, no to jest mój Syn wybrany. To jest ten, którego wybrałem. Dla Żydów było to oczywiste, co to oznacza. To jest ten, którego wybrałem. Jest taka pieśń o słudze Jahwe. Będziemy to słyszeć w Wielkim Tygodniu bodaj. To jest mój sługa, którego wybrałem. O Jezusie. Są cztery takie pieśni o słudze Jahwe, które pokazują drogę Pana Jezusa. Czytane właśnie, jak mówiłem, w Wielkim Tygodniu, że Pan Jezus idzie przez krzyż ku zmartwychwstaniu. To jest ten, którego wybrałem. Nie siebie słuchajcie, Jego słuchajcie. To jest bardzo ważne. Słuchajcie Jezusa. Idźcie za Nim i Jego słuchajcie. To jest, moi drodzy, istota modlitwy chrześcijańskiej. Żeby jeszcze raz to powtórzyć, to nakierowanie na Pana Boga, modlitwa Słowem Bożym. Treść modlitwy to to, jak Pan Bóg mnie prowadzi, ku czemu mnie prowadzi, jak z miłością mnie prowadzi, jak objawia się w moim życiu. I to, by słuchać Jezusa i iść za Nim. Jak będziemy zresztą słyszeć w dzisiejszej prefacji, że Pan Jezus przemienił się tam, aby umocnić swoich uczniów i aby im pokazać, że przez cierpienie idzie się do chwały zmartwychwstania. Kiedy usłyszeli ten głos Ojca, to jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. W tej chwili Jezus znalazł się sam. Znów znaleźli się w tej, można by powiedzieć, szarej rzeczywistości. Ale mając już to doświadczenie, że w tej szarej rzeczywistości dnia codziennego działa Pan Bóg i że nas prowadzi. I po to tu jesteśmy, aby jeszcze raz to usłyszeć, jeszcze raz spotkać się z Jezusem Chrystusem i żeby Pan tę naszą szarą rzeczywistość, która jest krzyż, przemieniał, dając nam nadzieję, że to wszystko, a szczególnie te doświadczenia trudne, nie tylko mają sens, ale mają głęboki sens i prowadzą nas do chwały. Amen.